Siemaneczko na kanale Do Roboty, jest ze mną Magda, jest ze mną Michael, czyli Sushi Masterzy. Jesteśmy w sushi barze. Wiem, że dwa lata temu kręciłem taki odcinek, ale od tego czasu wiele się zmieniło i dzisiaj pokażemy Wam co takiego. Dzisiaj opowiem Wam również o Zintegrowanym Systemie Kwalifikacji, czyli takim narzędziu, które pozwala nam udowodnić i potwierdzić nasze kwalifikacje, które zdobyliśmy poza szkołą. Dzięki temu możemy uzyskać certyfikat, który jest honorowany w Polsce i za granicą. I od czego dzisiaj zaczynamy? Widzę, że mamy przygotowane piękne łososie.
Tak, dzisiaj zaczynamy od łososia norweskiego. Pokażemy Ci, jak się go filetuje i obrabia do pracy.
Dobra, a później będziemy robić sushi.
Dokładnie. Bądź też dla dzieci.
Ja kiedyś zaczynałem od sushi w ogóle z kurczakiem.
A no to jest to już w ogóle. Kurczak w sushi to bardzo mało japońskie.
Tak, to, to było bardzo mało japońskie, ale w sumie banan pewnie też mało japoński, nie?
No mało japońskie.
Ale my łączymy te różne smaki, dzisiaj Wam to pokażemy, żeby troszkę ubarwić ten odcinek. No to zaczynamy. Kurde. Może jednak te L-ki miałem założyć, a nie M-ki.
E, tak. Właśnie.
Jest super?
E, może być.
<laughs> No może, ja się pytam, czy jest super, a Michael mówi, tak, może być.
Super, super.
O matko jedyna. Ile kosztuje taki płat fileta?
No teraz jest w granicach około pięćdziesiąt złotych za kilogram.
A to waży?
Około półtorej kilo.
A, dobra. Się przestraszyłem, że to są ceny jakieś z kosmosu, a ja mam to skurować i, i albo wyjdzie, albo nie wyjdzie, ale dobra. To jest do przeżycia jeszcze. A są takie jakieś drogie ryby, których y, na przykład używacie?
Ostatnio tuńczyk. Tuńczyk bardzo duża cena jest. Dziki tuńczyk jest bardzo drogi.
Dziki tuńczyk.
Tak.
Okej. Czekaj, bo on...
Weź sobie ten nóż.
E, weź sobie tego noża.
No, musisz sobie tutaj... No, złap sobie i tutaj sobie natnij. Patrz. No, tu patrz.
No.
Tu sobie natnij, nie?
A tu, bo ja za wcześnie nacinałem.
No, żebyś, żebyś mieć za co, żebyś miał za co złapać, nie?
Dobra, i co?
Tak przy skórze, nie?
Chyba przy skórze jadę.
Ja.
Żeby za dużo ryby nie, nie zużyć.
Nie, trzymaj za ogon, nie trzymaj za rybę, no, bo zrobisz dziury, wiesz?
A, za ogon, a, bo ja... Dobra.
Zobaczymy, czy chodzisz na siłownię.
Nie. <laughs> Tutaj nie ma co, o co pytać, po prostu nie chodzę. I co? I co z nią?
Do śmietnika.
Do śmietnika?
Tak.
A łuski nie chowamy do tego, do portfela?
Nie, to skarpia.
Chyba że chcesz wziąć.
Możemy ci zrobić.
<laughs>
My mamy tak, że nie wyrzucamy tych no. takich ściepów, kręgosłupa, bo to się nie nadaje do rolki.
Mhm.
Mamy taką e, zaprzyjaźnioną hodowlę kotów i my, ta pani przyjeżdża, co mamy rybę i zabiera to sobie. Ona ma trzydzieści kotów i te koty karmi tą rybą.
O, łososiem.
Tak.
No.
Kurczę, piękna hodowla. Yy, czyli co, to odkładamy. Patrz, no jak on to tak szybko zrobił? No ja dopiero, ja, ja, ja przekładam tą dłoń, odwracam się, a on już ma cztery kawałki.
Lata wprawy.
Dobrze zrobił?
E, jednym ruchem.
Tu?
Tak, widzisz, po środku jest taki pasek, nie?
Taki biały pas.
Taki biały.
I co, wy, wywalam ten kręgosłup? Nie, przecinam.
E, tutaj, tutaj, tutaj.
Czekaj, ale którą wywalam?
E, patrz.
No, tu masz dwa, nie? O, widzisz?
No, i
No.
Jak obrócisz, to widzisz, tak.
tu to odcinam. I znowu do wywalenia dla kotów.
Nie do wywalenia, tylko...
Dla kotków.
Jezu, tyle łososia, to z takiego półtorej kilo zostaje ci sześćset gram.
Niestety.
Ej, serio, z tego kilo pięćset zostało pięćset. Trzy godziny później.
Wy jak taką pracę zaczynacie, co? O jedenastej jest otwarty sushi bar? A to przygotówkę już musicie zacząć o której?
Tak.
Od jedenastej.
Od jedenastej? Od razu? A, myślałem, że przychodzicie wcześniej, żeby to przygotować. Ja bym musiał z trzy godziny wcześniej przyjść.
Przyjeżdża trzydzieści kilo łososia, no to tak byś cały dzień spędził.
trzydzieści kilo na i ile to schodzi?
Czasami się zdarza, że to wschodzi w trzy dni.
dziesięć kilo łososia na dzień?
No to z, z tego łososia robimy tak. Robimy tatar, e, robimy łososia grillowanego, łososia do tempury.
Mhm. Ile dziennie rolek średnio?
No tak jak jest tak, takie święta jak walentynki, Sylwester, no to tak przez dwanaście godzin stoimy po prostu.
Mhm. I kulacie.
Tak.
Matka jedyna, dwieście rolek dziennie. To jest naprawdę imponujący wynik.
Ryż zamawiamy na tony.
Okej.
Na, na rok zużywamy kilka ton ryżu.
Aha.
Suchego, gdzie jeszcze potem trzeba go ugotować, nie? Czyli powiększa swoją objętość, nie?
No tak. Umyć, ugotować, wypłukać wszystko.
Tak.
Jeszcze niekwalifikowanym sushi masterem, ale tak jak dzisiaj wspominałem, zintegrowany system kwalifikacji, czyli na przykład uczymy się czegoś przez internet, uczymy się czegoś z książek, czyli nie w szkole i nikt nam z jednej strony nie może powiedzieć, że my to umiemy i możemy z tego systemu skorzystać, zapisać się na taki egzamin, otrzymać certyfikat, czyli udowodnić to coś, że potrafimy na przykład z YouTube'a, bo oglądacie mój kanał i na przykład nauczyliście się robić sushi.
No trochę.
No tylko, że musicie to udowodnić oczywiście. Otrzymujecie taki certyfikat, ten certyfikat jest aktualny w Unii Europejskiej i w Polsce, więc warto z tego skorzystać, jeśli chcielibyście polepszyć swoją sytuację w pracy. Dobrze opisane kwalifikacje podpowiedzą, jaką wiedzę i umiejętności musi posiadać osoba, która chce potwierdzić swoje kompetencje w danej dziedzinie lub czego pracodawca może od niego oczekiwać. Z tego coś jeszcze robię?
Nie, to już zostanie, zostawimy na...
<laughs> Już się rozpędziłem.
Widzisz, tłusty jest.
Tak, a to dwa jeszcze?
Tak.
I to jest piękne. Będziemy kręcić rolki, super. Zobaczycie, jak się kręci rolki.
Tylko musimy najpierw posprzą- posprzątać.
Powycierać to wszystko, posprzątać, więc przecinamy materiał, czyścimy i kręcimy.
My pracujemy w rękawiczkach.
Tak.
A żeby ryż nam się nie przyklejał do rękawiczek, to weź sobie łososia. I on jest tłusty, nie? I jak sobie y, tym łososiem po rękawiczkach, to ci nie będzie się ryż przyklejał.
Super metoda, nigdy o niej nie słyszałem, ale jak tak robicie, to chyba działa.
Tak, zaczniemy od tych cienkich y, rolek z jednym składnikiem.
Weź y, tak mniej więcej tyle, taką kulkę.
Mhm.
No i to już chyba kiedyś robiłeś, nie?
Tak, to jest prawda. Pewnie widzowie napiszą, że ej, ale robiłeś już taki odcinek. Robiłem, to prawda, tamten był bardziej taki rozrywkowy, zabawowy. Dzisiaj robimy to na poważnie. Yy, I, i w sumie no, zmieniło się na pewno coś od dwóch lat i, i stawki się zmieniły, inflacja i podatki i wszystko, więc uwaga, uwaga, moi drodzy, tam da dam, da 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 da. Kurde.
Coś ci się rozkleja. <laughs>
Niekoniecznie. I co? A nie, nie powinno tak wyglądać.
Yy, właśnie.
Powiem Ci, że w tamtym roku cena łososia była na przykład około trzydziestu złotych, a potem nagle podskoczyła do pięćdziesięciu, nie? I ceny, ceny w lokalu zostają takie same, ale, mam, ale są większe koszty, nie?
No tak. No i też nie zmienisz, powiedzmy, ilości, no bo zaraz klienci powiedzą, e, co to tak mało tej ryby dajecie. Nie zmienisz też ceny, powiedzmy, na dwa miesiące, no bo to by było dziwne, żeby a dzisiaj damy siedemnaście złotych za rolkę, a pojutrze trzydzieści trzy, bo łosoś się zrobi.
No nie.
To jest taki biznes troszkę ciężki, nie?
Ciężko, ciężko.
Można powiedzieć, że niezależny o, od Was. Mi się podoba, no widzowie oczywiście ocenią. Tą roleczkę już możecie ocenić od jeden do dziesięciu, proszę bardzo, bo widzę, że tutaj sushi masterzy niekoniecznie chcą ze mną współpracować i mnie, i mnie jakoś motywować do tej roboty. A właśnie, a propos roboty, to żeby do takiej roboty się dostać, co trzeba potrafić? Ktoś przychodzi tutaj, wie jak robić sushi, czy wy dopiero go uczycie, czy...
Są sushi masterzy, którzy przychodzą od podstaw, nie potrafią, no ale to wtedy jest, to są koszta go naucze-, nauczenia tej osoby, nie?
Mhm.
Bo to zużywają się składniki, zużywa się wszystko, ale też y, mamy sushi masterów tak naprawdę, którzy przyszli do nas z doświadczeniem.
Aha, i już po prostu robią i wtedy stawka jest też zależna od tego, co potrafi.
E, tak. Dokładnie.
Okej, i tak jak dzisiaj wspominaliśmy o tym zintegrowanym systemie kwalifikacji, można na przykład takiego dziwnego zawodu, można to połączyć z hobby, że lubimy robić sushi, lubimy gdzieś to w domu dla znajomych, ale chcielibyśmy to zmienić w zawód. Możemy zdobyć taki certyfikat, który wykorzystamy w Polsce albo za granicą i przychodzimy do Ciebie i Ty też możesz go respektować, tak?
Dokładnie.
Okej, czyli pokazujemy i mówimy, że yy, nie na słowo, że potrafimy robić sushi, bo widzieliśmy to na YouTubie, ale widzisz ten papier i mówisz, okej, pokaż teraz, co potrafisz.
Dobra. Musi, jak pokażę, to
Spoko. To, to, je, to można działać.
wtedy możemy dalej rozmawiać.
No właśnie, dlatego dobrze mieć dyplom czy certyfikat potwierdzający kwalifikacje. Wtedy pracodawca przychylnym okiem patrzy na kandydata, który ma takie potwierdzenie, bo dla niego to szybsza rekrutacja, a dla pracownika jest to lepsza pozycja wyjściowa, na przykład do negocjowania stawki za pracę, zgodnie z taką myślą, że jeśli więcej wiem od innych, to powinienem więcej zarabiać.
A wy podjadacie w pracy?
Nie podjadamy, próbujemy.
A, <laughs> degustacja tego, to pięknie.
<laughs> Degustacja, musimy wiedzieć, co jak smakuje, nie?
No i to szanuję. Jak robiłem w tamtym sushi, oczywiście nie ujmując, to panowie mówią, fajnie, że przyszedłeś z kamerą, bo wreszcie możemy po podjeść, nie? A ja mówię, to tak normalnie nie możecie?
A, to nie.
Nie, no tak normalnie to wszystko wyliczone, nie?
Ludzie też na diecie zamawiają. I zamawiają czasem, mają różne diety i zamawiają keto rolki.
Keto rolki. Do czego to doszło?
Keto rolka.
Czyli co, bez ryżu?
Bez ryżu.
Matko, ile tej ryby nakładałaś?
No właśnie, bo to wiesz, bez ryżu sama ryba, nie? Może jakąś krewetę.
O, ale będzie masno. Grubo i masno. I jeszcze sałaty dorzucisz.
Żeby to się wszystko zwinęło.
No właśnie, tak patrzę, naładowałaś. Ja też tak myślałem, że mi się zawsze zwinie, a wcześniej było widać, że niekoniecznie.
I co tu wyjdzie? Piękna rolka. I to bez ryżu. Wow, ale jest ładniutka. A to też jest sztuką ułożenia tych składników w środku, żeby później wyszły takie właśnie ładne, a nie jakieś takie, wiesz, żeby to był młyn w środku.
Tak.
Kolejne zamówienia idą. Przygotowałem sobie paluszka krabowego, który w sumie nie jest z kraba.
No tak naprawdę to nie.
Ale nazwa mówi, że jest paluszkiem krabowym. Całe dzieciństwo mam zmarnowane, bo mi mama zawsze to przygotowywała i mówiła, że to są paluszki krabowe. W sumie wszyscy tak mówili.
Tak.
Będą za, za, zawijasz w
Zawijasz w te... w nori, nie?
No, no, to ja już dawno to zrobiłem, ten krok. Uwaga, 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 uwaga. Tam da dam, da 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 dam da da dam. Piękna rolka, zobaczcie sami. Ja naprawdę do, dobieram tego doświadczenia.
Naprawdę lepiej.
Tak, lepiej niż zwykle, ale cały czas Magda mówi, no nieźle, lepiej, coraz lepiej.
Możesz ją sobie, widzisz, jak tutaj ci się nie dowinęła, nie?
Mhm.
Położyć ją sobie w matę i dociągnąć.
No właśnie, jest piękna rolka. Ja teraz muszę chyba skorzystać z tego systemu zintegrowanego kwalifikacji, żeby sobie zrobić taki glejt, że umiem robić sushi.
Tak.
Bo, znaczy wszyscy to widzą, pewnie będzie ileś tysięcy wyświetleń i każdy zobaczy, że to potrafię. Pewnie wiele komentarzy się pojawi oceniając moje sushi od jeden do dziesięciu, ale papier to papier. Na stronie, która tutaj się pojawi, zobaczycie pełną listę kwalifikacji, które możecie zrobić, żeby otrzymać ten certyfikat. Nawet w żadnej najlepszej chyba gastronomicznej szkole sushi się nie będziecie uczyć robić.
Nie, to trzeba na kursy.
Tak.
Jak już to kurs.
Albo w domu na YouTubie.
Wsadź sobie tutaj, jakby w tą mąkę, to jest tempura. Obtocz ją sobie całą.
Okej.
Końcówki też, nie? Teraz wsadź sobie w to.
Całe tak ręką?
Tak. Możesz ręką, pałeczkami, no. I musisz to wsadzić.
O kurde. Na sto osiemdziesiąt stopni.
Tak.
I ile czasu musi to tak być?
Aż zrumienieje.
To tak jak z pączkami, robiłem pączki. Ja mówię, ile te pączki się smażą? A ta dziewczyna mówi, jest taki czas nieokreślony. <laughs> Ona mówi, no aż będą te pączki gotowe. Mówię, no to fajnie. Rolka gotowa, piękna, przyrumieniona.
Mhm.
I co z nią?
Trzeba ją teraz będzie skroić.
To teraz kroimy wszystkie. Porozmawiamy jeszcze o tej pracy w międzyczasie. Spróbujemy to, co zrobiliśmy, a później przechodzimy do tego, do tej wisienki na torcie, czyli do tego słodkiego sushi. W sumie nigdy jeszcze nie jadłem, więc się też przekonam, jak smakuje.
No już teraz lepiej.
Bo, bo Michael sobie ostrzy ten swój nóż co chwilę. Ja to słyszę, jak on sobie ostrzy, a mój nóż nie jest... A nie, to jednak ja jestem tępy.
<laughs>
Nie no, naprawdę widzę, że zrobiłem duży progres.
Tak.
No, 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 kurczę, patrzcie. Robimy takie coś. Szuf, szuf, szuf. Nie wiecie, które jest moje, które Michaela. Zobaczcie. Napiszcie lewa, prawa, moja. No dobra, może się wydało. Ale jestem z siebie naprawdę mega zadowolony i dumny. To co, Magda?
Powiem Ci.
Usiądziemy sobie, skonsumujemy, sprawdzisz, czy to jest takie, jak powinno. Porozmawiamy o tej robocie i za chwilkę przechodzimy do tego słodkiego sushi. Wisienki na torcie, tak?
Mhm.
To teraz przechodzimy do tego konsumowania, testowania, sprawdzania, czy zrobiliśmy dobre sushi i przechodzimy też do tematu pieniężnego, czyli ile w tej pracy można zarobić, ale na początku się tutaj y, ogarnijmy. To jest ten wasz sos, który gotujecie osiem godzin.
Tak, tak. osiem godzin kabajaki na grillowanym węgorzu.
Dobra, to przed rozmową o pieniądzach próbujemy. Mm. Będzie coś ze mnie. Jak już skonsumowaliśmy, to teraz Magda, powiedz mi, ile w takiej pracy można zarobić? Czy to jest porównywalna stawka do zwykłej gastronomii kucharza, kelnera, czy raczej high class?
Wiesz co, wiadomo, kelner zarabia zawsze mniej, nie?
Mhm.
Niż kucharz. Tutaj tak w granicach około czterech tysięcy, cztery pięć tysięcy, cztery pięć tysięcy na miesiąc, nie?
Okej. cztery pięć, ale to jest taka chyba dolna granica, bo...
No ale tak początkowo myślę, że cztery tysiące na spokojnie.
No ale troszkę tych rolek na dzień, tak jak wspominałeś, około dwustu rolek na dzień, to trzeba się tego nakręcić.
Tak, tak, dwieście rolek na dzień to tak przez cały rok to jest y, około mniej więcej, bo też święta, wiadomo, święta y, robimy więcej, a no to tak około sto tysięcy na rok.
Mhm.
<laughs>
sto tysięcy rolek na rok robią. No, piękna liczba.
No, trzeba się trochę nakręcić.
To trzeba się nakręcić. I tak każda rolka, powiedzmy średnio ile? Dwie dyszki, nie? Kosztuje?
No to też liczymy hosomaki, uramaki i futomaki, tak?
Aha.
Bo każda rolka ma y, inną cenę, nie? Tam od, od dwunastu złotych na przykład do trzydziestu złotych, nie?
I inną wartość też, bo... Mhm.
Więc to też, y, też nie, nie ma jak tego przeliczyć dokładnie, nie?
No tak. W każdej tej rolce mamy rybę, która kosztuje, czy też krewetki i tym podobne. To, to koszt jest, koszt tego też jest spory, prawda?
Tak, no koszt spory, nie dość, że składników, to jeszcze obsługi, nie?
Mhm. No, do całego biznesu wiadomo, że to są podatki, to nie jest na czysto wychodzi z rolki trzy miliony na rok, więc bo to każdy by otwierał sushi wtedy.
Tak. No nie. <laughs> No nie. Fajnie by było.
No, no to co, konsumujemy i już za chwilkę przechodzimy do już ostatniego etapu, czyli robienia tego słodkiego sushi, więc jak dotrwaliście do teraz, to bądźcie z nami i zobaczmy, jak się robi to słodkie sushi z bananem.
Z bananem i z owocami.
O kurczę. No to przechodzimy do tej wisienki na torcie, czyli słodkiego sushi. Dość dziwne chyba połączenie, prawda?
No, dość dziwne, ale bardzo smaczne.
Smaczne, czyli dla dzieci, może dla osób, które nie jedzą, nie wiem, ryby, czegoś takiego, albo po prostu mają urodziny i chcą to zjeść sobie tort sushi.
Tak.
Robiliście kiedyś tort sushi?
Robiliśmy.
O, <laughs> chciałem cię zaskoczyć, ale widzę, że nie zaskoczyłem. I co, rozkładamy?
Uważaj, żebyś sobie jednoleśnika nie potargał.
O, no tak, potargany naleśnik to nie byłby dobry naleśnik.
Też delikat-, delikatnie.
Ajajaj, no teraz już nie powiedziałeś, że ma być delikatnie, wcześniej tylko mówiłaś.
No, tu jest ciężej niż z tą matą nori.
To co najlepsze.
A często jest to zamawiane, czy to jest raczej tak, że jest, bo jest?
Często, praktycznie do, nie wiem, co do trzeciego zamówienia ludzie zamawiają jednak sobie deser.
Kurczę, aha, bo to jest jako deser. No tak, to nie jest jako takie danie główne.
Tak.
I co teraz? Dobra, zawijamy. Rolki na słodko, kochani. No coś pięknego. Na deser rolka. Układamy, przecinamy na ile? Na osiem? Na pół najpierw pewnie.
Na pół.
<laughs> Miało być na sześć, jest na pięć. Dobra, nieważne.
Zawsze na pięć. Ty masz coś z tym pięć.
Ja mam coś z pięć, ale teraz to ubarwię i będzie na pięć. Widzowie oczywiście przez cały odcinek mnie oceniają od jeden do dziesięciu. W komentarzach piszą, jak mi dziś poszło. Proszę bardzo, zobaczcie moje słodkie sushi i zobaczycie zaraz słodkie sushi Michaela, porównacie, powiecie, a tutaj jest taki kawałek yy, dla mnie, bo mi nie wyszedł, się rozpadł, to konsumpcja. Mm. Nie widzę różnicy, naprawdę. Jestem coraz lepszym sushi masterem, prawda Magda?
Dokładnie.
Mogę się tu zatrudniać?
No, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. Trochę kursów, trochę oglądania, trochę praktyki i będę mógł się tu zatrudnić. Więc to był taki odcinek o sushi gastronomiczny. Myślę, że Wam się podobał. Myślę, że Wam się moi goście sushi masterzy również podobali. Natchnęli Was jakąś pozytywną energią yy, w ten dzień. No i co? Życzymy smacznego, życzymy powodzenia w szukaniu nowej pracy, a Wam dziękuję bardzo za to, że pokazaliście mi, jak wygląda ta praca sushi mastera. Tak na poważnie, ale troszkę z takim słodkim smaczkiem. Zostawcie komentarz oczywiście oceniając moją pracę od jeden do dziesięciu. Dzięki bardzo.